Dobrze, to jeszcze zobaczymy. Ja i miłość. Do końca roku zobaczmy. Mamy wprawdzie październik, listopad, grudzień, no tam nieco, no prawie 3 miesiące, słuchajcie. Więc zobaczmy, tak? Ja i miłość. Czy ta miłość przyjdzie do mnie, czy mnie ominie, czy to nie teraz, czy to nie dobry czas, czy coś mi tam siedzi jeszcze w tej głowie, czy gdzieś tutaj się zalęgło w serduszku, tak? To takie rzeczy trzeba oczyszczać. Taką miałam chęć, słuchajcie, zrobić takie warsztaty właśnie oczyszczające, jak to się mówi, warsztaty z wodą, warsztaty z ziemią, warsztaty z ryżem. Są takie sposoby oczyszczania i chyba je zrobię w listopadzie. Właśnie wpadłam na pomysł, żeby zrobić takie oczyszczanie, kochani. O, eureka. <laughs> Super, super, lecimy. Tak, zrobię te warsztaty, zobaczycie. Dzisiaj napiszę o warsztatach. <laughs> Dobra, lecimy. Lecimy, kochani. Miłość. Czy jest mi pisana do końca roku? Lecimy. Albo kiedy jest mi pisana, tak? Zobaczmy. Kiedyż ta miłość do mnie przyjdzie? A najbardziej uwielbiam tych, którzy tak mówią, tak, trutu, tutu, majtki z drutu, tak? To jest tak jakby, że dobra, dobra, ty sobie babo pogadaj, ja to już nic, ja to ja nie chcę, a ja to nie chcę, a ja to nie chcę, tak? Ja to już nie będę, mi to już dość i po kokardki ja nie chcę. Dobra, lecimy jedyneczki. Miłość. Czy będzie i kiedy będzie, tak? Jedyneczka. Ano jedyneczko. Ano jedyneczko, od 2 do 5 miesięcy szykuje ci się tworzenie swojego losu, bo tak chce los. Dla samotnych tak chce los i tutaj nie ma, Panie Boże, przepuść, tutaj aż, jak to się mówi, będzie pierzynka skakać, chodzić. To może być młodsza osoba, albo osobka, która będzie naprawdę, słuchajcie, z taką super energią, ale osoba, która wiele Was nauczy, moi drodzy, ale będzie też osóbka, którą być może Wy czegoś nauczycie też jednocześnie. Będą to szybkie decyzje. Będą to, kochani, szybkie decyzje, ale macie dobre podłoże. Karty mówią, przyglądaj się, przyglądaj się, bo tutaj jak przyjdzie, to jak cię łupnie, to cię dosłownie łupnie, aż cię zuboży totalnie emocjonalnie, tak? Nie, nie, żartuję, ale macie tak tworzenie, czyli przyjdzie bez dziewiątka denarów, dwójeczka kielichów, kapłan, czyli jest ktoś z przeznaczenia i nie ma, Panie Boże, przepuść, będziesz, nie wyjdziesz jednego dnia, to drugiego wyjdziesz i ci, nie wiem, nogę ci podstawi, albo się sam przewróci, czy ona się przewróci, <laughs> gdzie coś tam, czy wpadnie ci w ramiona, tak jest, macie tą osobę, ale ruszajcie się trochę, no bo do domu nie przyjdzie, taki nie położy się na łóżku i nie będzie pachniał, pachniała. Natomiast będzie to osoba bardzo energetyczna, być może jest to osoba, która już Was obserwuje, Ale jest osoba troszeczkę też może być osoba pokrzywdzona, której trzeba będzie w czymś pomóc, tak pomóc, ale nie sądzę, że finansowo, bo tu nie ma finansów, tylko tak jakby troszeczkę będzie zubożała. Nie ma tutaj nałogów, naleciałości, tylko jest po czymś. Ale chodzi o problem z dzieckiem, tak jakby może chodzić o problem z dzieckiem, natomiast tak jak najbardziej tak, dwie karty mówią, że jest to 2 miesiące, od 2 do 5 i będzie to tak jakby ze sprawiedliwością, czyli może być to w przyszłości sformalizowane, kochani. Pokazuje mi się, że tu jest jakaś impreza, że tu jest jakieś zdarzenie, że tu jest jakiś wernisaż, czy tu jest jakiś super, hiper, ekstra film, bo to jest film akcji. Też tak może być, ale możecie równie dobrze spotkać kogoś w instytucji, bo jest ta sprawiedliwość, więc moi drodzy, ale już macie dobre podłoże, zobaczcie, drogie jedynki, i powiedzcie mi, że nie spotkacie. Dobre podłoże do tego, żeby być i macie asa kielichów. No, powiedzcie mi, że nie spotkaliście później, to ja wam dam. Normalnie mam to, normalnie mam to. Jak najbardziej tak macie szansę i na coś naprawdę pięknego, fajnego, aczkolwiek osóbka może być tak jakby też troszeczkę wycofana, tak jak wy, tak? Ale jak już wejdzie ta pasja lub jesteś, lub nie widzicie się, bo to też może być ktoś, kto już was obserwuje albo kogoś obserwowaliście, ale zszedł wam z oczu, tak? I tutaj nagle po tych 2 miesiącach, no powiem tak, urwanie, bo to też może być urwanie tak jakby energetyki nagle pomiędzy dwoma osobami, tak? I przerwanie tej energetyki po jakimś czasie, bo to mogą być miesiące, to mogą być lata, bo tutaj są dwa asy, ale tak jakby nagle eureka odkrywa się, no i co przychodzi i koniec, kropka, ma tak być i koniec, to ma być ten lub ta i nie ma, Panie Boże, przepuść, będziecie to wiedzieć. Od 2 do 5 miesięcy. Dwójeczka. Dwójeczka i miłość. Praca. Boi się. Odpływa. No dobra, czego się tak boisz? Stawia na pracę, nie chce się miłościów. Ale w myślach myśli. Myśli. Chciałaby stworzyć dwójeczka, chciałaby coś spisać na nowo. Spiszesz, dwójeczko, tylko powiem tak, spiszesz jak najbardziej, tak? Tutaj dwójeczki mogą myśleć o byłych partnerach życiowych. Macie szansę, powiem tak, wielkie szanse na znalezienie kogoś. Tylko nie róbcie tak jakby listy życzeń do zmiany danej osoby lub tak jakby nie próbujcie lepić tej osoby na swój obraz i podobieństwo, tak, czyli tak jak wy życzycie. Jeżeli osoba zachowa swoją taką integralną oddzielność, tak, znaczy będzie zintegrowana, ale będzie czuła wolność, nie będzie się czuła osaczona, to macie takie życie, kochani. Tak jak najbardziej tak spotkacie, z tą osobą możecie być, z tą możecie, bo tu się pokazuje, że wasze związki, drogie dwójeczki, oparte są na a masz i za gardło. I ja cię tu potrzymam trochę, co ty sobie myślisz? Nie ma czegoś, nie ma tu, proszę się nie gniewać na mnie, ale tak pokazuję, słuchajcie, karty, bo to jest tak.
Praca, przyglądam się, boję się czegoś, boję się, że odejdzie ktoś, a nie, no to jak on ma odejść, czy ona, no to ja odejdę pierwsza, to ja się wycofam, ja się tu wycofam. A macie takie pokłady w głowie, w sercu, pokłady miłości, żeby, słuchajcie, całą planetę tym obdzielił, bo macie tą siódemeczkę kielichów, tak? I macie tą trójeczkę kielichów. Moi drodzy, macie tu powodzenie, macie tu szansę, tu jest koło fortuny, sprzyja wam miłość. Tylko tak jakby cięty język macie, tu jest czepialstwo, tu jest tworzenie wizji. Nie róbcie tego, kochani, nie róbcie tego, bo dlaczego? Dlatego, że macie szansę na stworzenie czegoś. Będzie to bardzo stabilne, być może powolne, ale będzie to stabilne. Spisujecie swój los na nowo i jest to osóbka naprawdę warta tego. Macie słoneczko. Czyli tak jakby czegoś w seksiku was nauczy lub to wy tak jakby wykorzystacie idealnie tą osóbkę, tak jakby w różnych materiach swojego życia, tak, ale w bardzo pozytywny ten sposób. Tutaj jest pierzynkowo, ale jednocześnie to jest spisywanie. Dajcie się ponieść czemuś, co jest inne, bo tu się pokazuje, że ta miłość może być inna, tak ta osoba może przyjść. Natomiast ta osoba musi czuć tak jakby wolność. Tutaj nie może być niczym stłamszona, bo inaczej nie osiągniecie, czy to będzie ta osóbka, czy to będzie kolejna. Jeżeli będziecie tworzyć sobie myślokształty, dziwne wizje, pracujcie nad sobą, to ucieknie. Pokazuje się szóstka mieczy, tak? Czyli tak jakby powtarzalność pewnych rzeczy ucieknie na spokojniejsze wody, ale dla tej osoby jesteście słoneczkiem, jesteście kimś, tak jakby jak spotkacie tę osobę, być może ona już jest tutaj koło was, tak? No i tu się pokazuje, że macie szansę na spisanie losu. Mało tego, odpowiadacie tej osobie w każdej materii, w każdej dziedzinie, w każdej myśli. Mało tego, chce was mieć tak jakby, chce wam coś ofiarować. Uważa, że złapała Pana Boga za nogi, że to wy jesteście te najcudowniejsze, najwspanialsze, że być może on jest najwspanialszy, tak, ale ta osoba nie da wam tego, jeżeli nie będzie czuła wolności. Tak jakby nie do końca sprawdzi się i tak jakby te szanse zaczną uciekać. Ale pokazuje się szansa na miłość ogólnie, już tak pierdu, pierdu, jak już powiedziałam, to szansa na miłość tak, jak najbardziej tak. Myślę, że do słonecznych, ale pokazuje mi się troszeczkę dłużej, bo tu się pokazuje, że możecie się zaprzyjaźnić, będzie coś rosło pomału, czyli z jakiejś przyjaźni, z jakiejś znajomości. Mało tego, macie szansę na mnogość, czyli tak jakby może się zrobić w ruch w interesie, drogie dwójeczki, odnośnie miłości. Czyli przyjdzie taki punkt dla Was, że będziecie mieli przynajmniej dwóch, trzech partnerów do wyboru, jakiejś znajomości, tak, ale z jednej wykluje się coś naprawdę wspaniałego, czyli ta szansa na, żeby dzielić z kimś, żeby coś tworzyć i żeby mieć partnera, partnerkę stałą, jak najbardziej tak, 100%. Tu macie zielone światełko. Jedynie to jest to, że boicie się tak jakby pracy nad związkiem. No niestety nie ma tak dobrze. Życie to są piękne chwile, tak? To są naprawdę tylko chwile, ale dla tych chwil, kochani, warto pracować, naprawdę warto. Niejednokrotnie mogę Wam powiedzieć, że niejednokrotnie u mnie niemalże garki latają. Znaczy, no już teraz nie, już to już nie te lata, ale niejednokrotnie, a to nawet ziemniakiem <laughs> potrafiłam rzucić, ale później było kupa śmiechu, pozbieraliśmy razem, <laughs> wiecie, różne są emocje, ale trzeba się wszystkiego nauczyć, wszystko trzeba przepracować, ale trzeba dać, kochani, szansę, bo to jest naprawdę bardzo ważne, bo jak pracujemy i dajemy, a przede wszystkim dać komuś wolność i zaufać, bo to jest, no niestety, to jest najważniejsza rzecz. I nieważne, ile mieliście związków za sobą wcześniej, nieważne, uwierzcie mi, każdy nowy związek jest nowy i każdy po to dostajecie tę szansę, żeby to przepracować, żeby to przemielić, żeby zaufać. I jak będziecie robić te same błędy, powtarzać przy każdym związku, przy każdym partnerze, nigdy się nie uda. Trzeba zmienić całkowicie taktykę i zaufać, odpuścić, żeby nie wiem jak tam w duszy grało, no to odpuścić. To wtedy napiszcie do mnie i będziemy gadać, rozmawiać, przegadamy to wszystko. Pozdrawiam, kochane dwójeczki, serdecznie. Jest szansa na wielką, wspaniałą miłość. Mało tego, ktoś będzie patrzył na was jak na cudowną szansę, jak na te słoneczko, jak na ten przypływ, jak taką ojoj, tutaj będzie gotowy na waszą, na drogę z wami. Także tak to widzę. Ale może zacząć się, słuchajcie, od przyjaźni. Dobra, lecimy. Trójeczki. Trójeczka i miłość. Gwiazda. Powinnam już nie stawiać więcej. Dotyk anioła. Tak. Rydwan. Miłość z podróży. W podróży obudzicie się. Obudzi was. Normalnie was, słuchajcie, jest ta gwiazda, rydwan i królowa kielichów. No lud nazareński, ale czasami te karty mówią, że możecie wejść w romans, więc drogie trójki, zastanówcie się, czego szukacie, tak? Ale będzie takie spełnienie, to będzie w podróży, ktoś z podróży, ale to będzie porywające, będziecie wiedzieli, że to jest ten, ta, że to już jest ta, jak najbardziej ta osoba. Być może wróci do was osoba z przeszłości, tak? Ale tak jakby osóbka, która już jest gotowa na was, tak jest gotowa na was, natomiast nie do końca jest jeszcze wolna. Ale będzie chciała o was, moi drodzy, zawalczyć. Tak jest, tutaj się pokazuje, że tu jest świętowanie. Z tej mąki chleb będzie, tylko niech ta osoba powiedzcie od razu jasno i wyraźnie, że skoro nie kochasz starego, a idziesz do nowego, czyli do was, tak, bo tu się pokazuje, że do was, że jednak to wy macie zwyciężyć, to ureguluj swoje sprawy, bo tu się pokazuje, żeby nie krzywdzić, bo tutaj jest jakaś rodzina, tak, właściwie tej rodziny nie ma, bo tu jest walka, tutaj są walczące osoby, ale tak jakby ktoś musi być uczciwy, naprawdę uczciwy i wziąć odpowiedzialność za to, co się będzie działo. No powiem tak, bardzo Macie szansę na wielką miłość. Mało tego, trójki, macie powodzenie. No dosłownie, macie powodzenie, bo tu się pokazuje, że za mocno walczyć nie musicie, natomiast pokazujecie się jak stodółki. Czyli moja znajomość jest taka, ona się szybko może kończyć, proszę się nie obrazić, ale to są karty i tak pokazują, szybko się może kończyć pod pierzynką i jestem tak jakby w wizji od razu tworzenia związku, gdzie niekoniecznie, jeżeli to są nowe osoby, niekoniecznie, bo ktoś się może przestraszyć i później z wami walczyć, a później ktoś chce takiej normalności, a wy zaczynacie coś tworzyć, słuchajcie, zaczynacie tworzyć i to tworzyć z takim diabełkiem. I później może być też tak, że taka osoba się was boi, że jesteście albo za silne, albo za frywolne, albo za luźno podchodzicie do czegoś, albo jednocześnie tak jakby może być ucieczka, albo odwrotnie. Ktoś może też chcieć, też może ktoś chcieć, słuchajcie, tak jakby może się trafić tutaj na waszej drodze. Chociaż nie, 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 cofam, wycinam z protokołu tych kart. Słuchajcie, mamy tutaj, kto będzie. Powiem tak, z wielkiej, dosłownie, może być z wielkiej nienawiści, z wielkiej złości, z wielkich jakichś emocji, ciężkich emocji, możecie przejść naprawdę z czegoś bardzo dziwnego, takich dziwnych, skrajnych emocji, możecie dojść do naprawdę przepięknej energetyki miłości i mało tego, macie szansę na to, żeby się osadzić i tutaj myślę, że o ten związek, który przychodzi do Państwa, będziecie walczyli, nie będziecie same trójeczki, nie zostaniecie same. Pokazuje się, że nie musi być to, że nie musicie być młode, tak? Bo tu się pokazuje, że jesteście młode duchem, natomiast już umiarkowanie samo mówi, że tutaj są osóbki starsze, też mogą być, tak? I mogą być osóbki po przejściach. Natomiast tak jakby nie zostajecie trójeczki same, miłość do Was przychodzi, ale ona będzie dziwna. Tu mamy maga, tu mamy piątkę mieczy, tu mamy diabła, później mamy trójkę kielichów, czyli takie żonglowanie, ale później już mamy umiarkowanie rycerza kielichów. Wolno ta miłość będzie się rodziła, ale ona będzie się rodziła dziwnymi pasjami, jakimś przekomarzaniem, ojej, no dziwnym uzależnieniem między wami, ale kończy się bardzo, ale to bardzo pozytywnie, kochani, dziesiątką denarów, więc moi drodzy, jeszcze tu się pokazuje, że o tym nie wiecie, ale po to pójdziecie, bo tu się pokazuje, że właśnie po tą miłość pójdziecie, że o tą miłość zawalczycie, kochani. I myślę, że to będzie naprawdę ktoś, kto chyba jest tego wart, bo to będzie od razu, jak to się mówi, w dwóch parach oczu będzie te coś, tu będzie te coś, tu mogą być te motylki, słuchajcie, ale tu będą różne dziwne emocje towarzyszyły, ale tak, trójeczki, jak najbardziej tak. Jeżeli chodzi o miłość, to miłość mieć będziecie. Jak najbardziej tak, tylko nie otwierajcie się od razu jak stodółka i po pierwszej randce nie twórzcie już, nie, tak jakby nie zakładajcie wianka na głowę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hejpa.